Radom. Miasto tranzytowe w środkowej Polsce, gdzie przecinają się szlaki komunikacyjne z Warszawy do Krakowa i z Łodzi do Lublina. Miasto zamieszkuje 200 tysięcy mieszkańców, z czego 10% doświadczonych jest bezrobociem, a wielu z nich również żyje w trudnej sytuacji rodzinnej. Tylko na początku tego roku miasto zamieszkiwało około 250 osób bezdomnych. Od prawie 20 lat przy naszym radomskim klasztorze funkcjonuje kuchnia dla ubogich pod wezwaniem świętego Antoniego z Padwy.
Wśród wielu charyzmatów działalności zakonu świętego Franciszka z Asyżu jest m.in. praca charytatywna, czyli posługa ludziom ubogim. W Radomiu w roku 2000, dokładnie 15 września, rozpoczęła działalność Kuchnia dla ubogich. Przygotowania do uruchomienia tej kuchni trwało około 2 lat. Rozpoczęła się w roku 1998. Od dłuższego czasu wielu ubogich przychodziło do naszego klasztoru, prosząc o wsparcie finansowe czy o prosty posiłek, dlatego wspólnie razem z wspólnotą zakonną, jak również w porozumieniu z zarządem prowincji Ojców Bernardynów i inspiracją ówczesnego ordynariusza biskupa Chrapka podjęliśmy wysiłek uruchomienia takiej kuchni dla ubogich. Został zaadoptowany budynek klasztorny, który znajduje się na podwórzu czy w ogrodzie naszego klasztoru. Dawniej w tym pomieszczeniu była duża sala katechetyczna, garaż. Zebraliśmy potrzebne fundusze od różnych instytucji państwowych. Cały koszt tego przedsięwzięcia to jest około 220 tysięcy złotych.
W początkach działalności Kuchnia dla ubogich wydawała niemal 700 posiłków dziennie. Obecnie zapotrzebowanie jest mniejsze, jednak kuchnia nie zwalnia obrotów. 250 gorących dań dziennie jest wyzwaniem dla kucharza, pracowników i wolontariuszy. Ubodzy mogą liczyć na ciepły posiłek na miejscu lub na wynos od poniedziałku do piątku w godzinach od 11 do 13. Wcześniej jednak trzeba przygotować wszystkie potrzebne produkty. Tutaj nieoceniona jest pomoc wolontariuszy, którymi często stają się uczniowie radomskich szkół. Dyrektorem kuchni jest brat Kazimierz Górka. Na jego głowie jest zaopatrzenie kuchni, doglądanie jej funkcjonowania, zatrudnianie pracowników oraz zadbanie o właściwą księgowość placówki. Każdego dnia to on rozpoczyna czas wydawania posiłków od wspólnej modlitwy. Oprócz codziennych posiłków Kuchnia dla ubogich zaopatruje swych podopiecznych w paczki żywnościowe przed świętami Bożego Narodzenia oraz Wielkiej Nocy.
Z pomocy naszej kuchni korzystają osoby skierowane przez Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Skąd pochodzą fundusze na funkcjonowanie kuchni dla ubogich? Główne dofinansowanie pochodzi z Urzędu Miasta. Wsparcie okazuje również Bank Żywności, który dostarcza niektóre produkty spożywcze. Dużą pomocą okazują się ofiary wiernych. Są one składane każdego miesiąca w jedną z niedziel do specjalnej puszki oraz do umieszczonej na stałe w kościele skarbony świętego Antoniego na tzw. chleb dla ubogich. W roku 2020 Kuchnia dla Ubogich będzie obchodziła 20-lecie swego istnienia. Jej funkcjonowanie na tym się nie skończy, bo dopóki w mieście będą ludzie ubodzy, dotąd będzie zasadne udzielać im takiej pomocy.
Przy tej okazji dziękujemy wszystkim ofiarodawcom, dobrodziejom, darczyńcom, jak również i władzom samorządowym, które pomagają nam w funkcjonowaniu tej kuchni dla ubogich w Radomiu.
Jeśli chcesz wesprzeć ten projekt swoją ofiarą pieniężną, to w opisie filmu znajdziesz numer konta, na który możesz przelać środki. Każdą złotówkę postaramy się solidnie wykorzystać na pomoc ubogim.